Penelopka. Penelopka, proszę. Tak. Nie dadzą ci pogadać, przekrzykują cię te kaczochy. Tak? Nie dadzą ci pogadać. Co jest, dziewczyny? I chłopaki? Już wodę żeś tam wydoiły? Co, gołąbek? A gdzie Dzierdzula? A jest moja Dzierdziules. Dzyrdyś. Dzyrdyś. Coś tam się schowała? Co ty żeś tam się schowała? Penuś? Syneczko ty moja. Tobie wodę szykujemy i wypierdzielasz. Będziemy robić nowy kurniczek. Taki tymczasowy. Co, kaczucha? Tu będzie kurniczek. Ładnie, pięknie, cyk, cyk. To wszystko do... Muszę znowu poprzenosić gdzieś. I tu będę robił kurnik. Ciach.